Oto właśnie wam udowodnię, że grać nie potrafię. Tylko spróbuję bramkę strzelić. O, w trybuny, dobra, gramy. E. Kurwa. Hm. Gramy. Tak, Dariusz Szpakowski. Pokażę wam zaraz, że grać nie umiem. Że jestem, że jestem lamką. O, patrzcie, o kurde. Lagi. O ty kurwo. O, patrzcie, o. To tylko szczęście było, to nie było nic takiego specjalnego, ja zawsze lamię. To było tylko szczęście. No właśnie, dlatego, dlatego lamię. Ale znowu rzut, rzut rożny. Naprawdę. Moi zawodnicy są niesamowici. No kurde, zobaczcie, i bramkarz umie piłkę złapać, a mój nie kopnąć umie. Ojeju. Co ja mam zawodników? O kurwa. O kurwa, spierdalaj. O. A. Ty kurwa. Jeps, no zobacz, mój kopać nie umie, a on umie, a bramkarz umie łapać. Podejrzane, nie? O. Kratki. Op. O kurwa. Pierdol się, lamusie. Kurwa. Patrzcie, o. O. Patrzcie, ja tutaj jestem mistrzem w tej grze, ale w faulowaniu. To jest, jedy-, to jest jedyne, co umiem robić, o. Tak naprawdę gram niebieskimi i widzicie, jak lamię właśnie. Mój bramkarz, chociaż on jedyny umie grać. Okej, okay, o, widzieliście to? Jak mój bramkarz pięknie złapał? Nie, tak na serio to ja gram właśnie sobie tak e, e, em, tego FIFA jedenaście czerwonymi gejami, ja tak powiem. Brzydko. Zobaczcie, jak się wyglebał, kurde, gry. Ja nie mam zawodników do gry, nie? Po prostu oni się glebią jak glebią się po prostu. O. Prawie, prawie bramka była i co to jest? No i co to? O. O, patrzcie, widzieliście, net kopnąć się umie. O! Ty, ty, ej, ej, bo no prawie gola mieli, to jest po prostu masakra, nie? A ty kurwa, <laughs> nie pchaj się, frajerze. Moja piłka ciugulu. Ja to tylko dobry do ustawek. Ua, fuck. Eee, czemu gram FIFA jedenaście, a nie trzynastkę, dwunastkę, piętnastkę, kurwa, dwudziestkę? Ponieważ ta FIFA jest najłatwiejsza właśnie z tą FIFą od, od dwóch cyfrowych liczb ta FIFA jest najłatwiejsza, dlatego w nią gram, ale i tak lamię jak, że ja nie mogę.
O kurwa. No zobacz, jak to już, już mi bramkę strzelają, nie? O, już, już, już prawie było, nie? Masakra. O, o, o. No to, to kurwa, no i jak mi piłkę on odebrał? To jest naprawdę oszustwo. Albo oni oszukują, jakieś cheaty mają, albo no ja, ja po prostu grać umiem, nie? To jest już... To już jest, o kurwa, no jak on to robi? Też chcę tak grać jak bot. O, o kurwa. Wyobraźcie sobie, że gram sobie jeszcze na początkowym poziomie. Jeb. Jeju, jaj, piłkę pierwszy raz porządku. Kurwa, mnie popchnął. Co za cwel. O nie, kurwa, będzie gol. Nie! Spierdalaj, cwelu. Ech. Mówiłem, że jestem najlepszy w faulowaniu, a nie w graniu w piłkę. Ja się nie, ja się nie nadaję, no. Kurwa, no. O Jezu, ale lagi. Pampers, jakie nazwisko. Fabregas, cwelu. Ah. No kurwa, no prawie piłkę za wyjebał. No co, co to za co to za zawodnik? Jak tutaj moi kurde. Jeju, widzicie jakiego farta miałem, to, to, to był słupek. To, to i to jest to, że w to grać umiem po prostu, kurde. Już był dla nich gol praktycznie, a ja kurde tego wykorzystać. Ojeju, pierwszy raz słupek strzeliłem w tej grze. O ja pierdzielę. O kurwa. Nie. Spierdalaj. Jej. Jak ja w tą grę lamię, nie wierzę, nie? To będą hejty, że ja, że czemu nagrywam grę, w którą grę się umiem. No i jak, kopnął piłkę, a wyleciała sobie tutaj kurde na bok. Bez sensu w ogóle. Wiem, że gadam, że, że, że gadam bez emocji, ale taka jest prawda. Ja w ogóle żadnych emocji w tej grze nie czuję. No i tyle. Gdybym czuł jakieś emocje, gdybym chociaż jakąś w życiu bramkę strzelił. O. Chciałem piłkę złapać, a on sfaulował. No ja... Czy ja... Czerwona kartka jest. Nie, masakra ludzie, nie. Nie, nie mam, nie mam pojęcia, dlaczego to się tak dzieje. To jest, to jest niedobra gra. Ja gram jeszcze najłatwiejszą część. I na, i na poziomie początkującym.
Ja tu trenuję już, kurde, praktycznie trzy lata albo dwa. Nie no, żartuję, bo tyle gry nie ma nawet chyba. Chociaż nie, trzy lata może ta gra jest. O, już prawie bramka by była, widzieliście? Tylko że nie kopnął, bo kurde, yy, grał na poziomie początkującym, a to kurde, gdybym grał na zawod, jako zawo zawodowy. O, no i co on robi? No kurwa. No, jeszcze sobie go pokryję, może to się przyda. O, spierdalaj. Nie wiem jak... Je, piłkę na końcu zawsze lubię wystrzelić sobie w pizdu. Okej, zajebiście. Gramy dalej. Mm, jej! Jeden na jeden z Felu, jeden chyba nie, jeden na jedenastu. Czy ja to wygram? Nie, nie mam, nie mam szans. No zobaczcie, co on mi robi. No przecież on w ogóle mięśni nie ma, no. Tam się tak łatwo wywadzi jak jakiś kurwa dzik. Wypierdalaj. I chuj mu w dupę. Dobra. O, jest, żółta kartka, nareszcie. Mm. Wy sobie nie myślcie, że sobie zrobię z tej gry let's playa, bo to by naprawdę ten let's play by trwał wieki, nie? Masakra. No. A ja się naprawdę staram to grać. No zobaczcie, ile miałem akcji. Super nastrzeliłem raz w życiu, no. A nie, nie wierzę, masakra. A ja nie wiem, kim ja gram. Nie wiem, jakimś... Pafu! Dla nich pech, dla, dla mnie szczęście, jak zwykle. Ja ty kurde... Gram na farcie, ja i tak przegrywam. No jak zwykle, bo to, bo to, bo to w końcu ja gram, no. Jak ja kurde gram, to zawsze mnie ograją. Taka jest prawda. No zobaczcie, co, co on z siebie robi. No kurwa, on chce się popisać. Spierdalaj. Moja piła. No to powiedział, że lepiej gram w FIFA, kurwa, z tego. W realnym życiu. Jej! Kurwa, no i co to było? Jeb, chuj ci w dupę. Kurwa. Pierdol się dziadzie pierdolony. Nie wiem, czy coś słyszycie, jak mówię, czy coś. Jak nie, to będę jeszcze raz kręcił filma. Ale chyba nie. No zobaczcie. To jest faktycznie... Pierwszy raz mnie ktoś sfaulował, nie? Masakra. O, ucho mnie swędzi się potrafi. O, super. Ale naprawdę, jak ja w tą grę lamię, to jest niesamowite, no kurwa. I czemu nie, nie ja nie umiem wybić niektórym guzikiem. Kurwa, sfelu. Ech, pierdolej. Wow, nie sfaulowałem. Ja nie mogę, pierwszy raz.
No jak się wepchnął śmieci, kurwa. No i kurwa, zobaczycie, będzie bramka. Znowu fuks. No zobaczcie, no kurwa, jakiego fuksa mam, no. Wypierdol tą piłkę daleko. No i jak kurwa wypierdolił, wyleciała za aut, nie wierzę, nie? O ja chuj. Spierdalaj, kurwa. Ja się nie, kurwa. Ja już tej gry w życiu nie nakręcę, bo jak ta gra nie jest dla mnie, jak, jak większość gier na, na, na komba. Na... Boże, nie to, że rzut wolny, to kurwa jeszcze się przejęzyczyłem. Jebany. Ja pierdolę, jak ja mam faks, fuksa, no. A bo oni becha mają, ja jebie. Kurwa, jeszcze wypierdolił tam zamiast tam, o, kurwa. Nie widzicie, bo ja kamerki nie pokazuję, bo jeszcze swojej to, to, tożsamości nie wyznaję. Kurwa! I prawidłowo. O! Spierdalaj. O, ja pierdolę. O! No niewiele, ale tak kurwa w chuj zabrakło pewnie. Znaczy no niewiele, kurwa. W chuj to nie zabrakło, bo w chuj to zabrakło, gdybym ja tak kurwa strzelił. Tak to oni strzelają, to niewiele zabrakło. No jak on kra, kurwa. Tu ten, to ten ham będzie mieć, no kurwa. Sam, sam to mówi. Ja jebie, no kurde. No, no i co to zagra, no. Ja nie mogę, nawet sobie kurde piłki zabrać umiem. No ja jebie. Pierwszy raz jest jeszcze zero zero, kurwa. Pierwszy, ja pierwszy, w pierwszej minucie już miałem dwa zero dla nich. Ja w tą FIFA grać umiem i taka jest prawda. Piszcie w komentarzu co chcecie, mnie i mnie nie obrazić tym, że grać nie umiem, bo ja o tym dobrze wiem. Tak, ja lamię jak chuj. O kurwa. Jeb. Jestem amatorem, nawet gorzej. Kurwa no. Co ty ci o kurwa spierdolę, nie? Ja wiem, że jestem z tym zielon, zieloną strzałeczką. No i patrz, no. Znowu fuks, nie? Masakra. Jedyny dobry gracz to jest bramkarz u mnie, no. Przynajmniej w tym teamie. Chociaż może akurat dziś, bo ja dzisiaj bramkarza innego miałem, to wiesz. Ten, ten, ten frajer, co ciągle gole przepuszcza, to jest na zwolnieniu. Go cwela zwolniłem. Wow, pusta bramka, wreszcie. No ja mnie kurwa falował. Czemu wolny, kurwa?
Wow, czerwona kartka, wow, pierwszy raz. Masakra. Kopaj, cwelu, no i ja, no, no nie, no nie poszedł po tą piłkę, żeby ją kopnąć. Tylko wolał po prostu, o. No ja, no cela w ogóle nie ma, nie. Wiem, że nie widzicie moich ruchów rąk, ale ja już tutaj już naprawdę mam dosyć tą grę. Ja ją usuwam od zaraz. Jep. No pięć minut, aż kurde, ja już chcę to, ja chcę to zakończyć, ty ma na wygraną. To, to jest kurde już cud, że jest zero zero, no. Kurwa, tu się zaraz okaże, że będzie gol, zobaczycie. Ja nie przepuszczam, kurwa, śmiecie. Chodź tu. Ja jebie. Ja jebie, nie. Spierdalaj. Może jeszcze bramkę jeszcze, ale chociaż to jest niemożliwe, nie powinien o tym myśleć nawet. No i lipa, no i ludzie, to tyle. To w tym odcinku chyba już i pierwszy i ostatni. Także co, siema, nara, cześć, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, rób ta sokseta, ale mnie nie obrażaj ta, bo ja dobrze wiem, że w to grać nie umiem. He, cześć.